U Szymańskich. Lepienie bałwana.
Był mroźny, zimowy poranek, a ogród rodziny Szymańskich pokryty był grubą warstwą białego puchu. Pierwsze promienie słońca migotały na śnieżnych czapach drzew, tworząc bajkowy krajobraz. Antek, Julka i Jakub już od świtu stali przy oknie, nie mogąc oderwać oczu od pięknego widoku. Wow, ale śniegu! Zawołał Antek, otwierając szeroko oczy. Lepiej szybko obudźmy rodziców, zanim śnieg się roztopi, dodała Julka, której policzki zaróżowiły się z podekscytowania. Jakub podskakiwał radośnie w miejscu. Mama na pewno wymyśli coś ekstra, zawołał pełen radości. Dzieci wpadły do sypialni rodziców i wskoczyły na łóżko. Mamo, tato, wstawajcie, śnieg spadł, krzyknął Antek, nie mogąc się powstrzymać. Mama ziewnęła i spojrzała na zegarek. Ależ wcześnie, mruknęła, ale na jej twarzy pojawił się uśmiech. No dobrze, skoro już nas obudziliście, co powiecie na lepienie bałwana? Dzieci przyklasnęły z radością. Hurra, bałwan! Zawołała Julka. Tata, który do tej pory udawał, że śpi, otworzył jedno oko. A może urządzimy zawody na najzabawniejszego bałwana? Zaproponował z uśmiechem. Kto wygra, dostanie specjalną nagrodę. Gorącą czekoladę z bitą śmietaną i cynamonem. Super pomysł! Jakub zeskoczył na podłogę z triumfalnym okrzykiem. W zaledwie kilka minut rodzina zebrała materiały do zabawy. Mama przygotowała marchewki na nosy i kamyczki na oczy bałwanów, a tata znalazł stary garnitur, kapelusze i inne śmieszne dodatki. Antek wziął swoją ulubioną czapkę, Julka przyniosła farby do malowania twarzy, a Jakub z uśmiechem zabrał ze sobą swoją kolekcję dziwacznych okularów. Wszyscy szybko nałożyli grube kurtki, czapki, szaliki i rękawiczki. Kiedy wyszli na zewnątrz, śnieg skrzypiał pod ich butami, a powietrze było rześkie i mroźne. Gotowi na bałwanowe zawody? Zawołał tata. Gotowi! Odkrzyknęli wszyscy naraz. Dzieci od razu rzuciły się do pracy. Antek pełen energii zaczął toczyć największą kulę śnieżną, jaką tylko mógł. Mój bałwan będzie największy w całej okolicy, powiedział z dumą, popychając śnieżną kulę, która stawała się coraz większa i większa. Julka postanowiła, że jej bałwan będzie odzwierciedlał jej artystyczną duszę i na samą myśl uśmiechała się od ucha do ucha.
A mój bałwan będzie malarzem, oznajmiła, przystępując do malowania śnieżnych policzków na czerwono. Jakub skupił się na szczegółach. A mój bałwan będzie naukowcem. Profesor Śnieżyk, specjalista od nauk śnieżnych, powiedział, wybierając dla bałwana okulary w rogowych oprawkach. Mama lepiła bałwana o długich, chudych ramionach, nucąc pod nosem. Mój bałwan będzie baletnicą, oświadczyła, kręcąc się na jednej nodze. Tata, śmiejąc się pod nosem, zaczął tworzyć bałwana o wielkim brzuchu. A mój to będzie pan Brzuchatek, największy bałwan w historii bałwanów, ogłosił. Pierwszy do prezentacji przystąpił Antek. Stanął przed swoim bałwanem i z szerokim uśmiechem oznajmił. Przedstawiam wam generała Śniega, powiedział z dumą. Generał Śnieg to nie byle jaki bałwan. To odważny wojownik, który dowodzi armią pingwinów. Walczy z lodowymi potworami na biegunie północnym i jeszcze nigdy nie przegrał bitwy. Bałwan miał na sobie zimową kurtkę taty, z której rękawów wystawały patyczki. Na głowie nosił hełm z kuchennego garnka. Miał węgielkowe oczy, a nos, wykonany z długiej marchewki, nadawał mu poważnego wyglądu. Na środkowej kuli dumnie błyszczały jego medale z guziczków i kapsli. Dzieci wybuchły śmiechem, widząc, jak Antek dramatycznie salutuje swojemu bałwanowi. Następna w kolejce była Julka. A oto, moi drodzy, śniegowy artysta, powiedziała Julka, wskazując na swojego bałwana z twarzą pomalowaną w różnokolorowe plamy. Śniegowy artysta jest malarzem znanym w całej zimowej krainie. Jako farby używa tylko najpiękniejszych płatków śniegu, a jego pędzle to oszronione gałęzie. Jego śnieżna twarz była ozdobiona farbami w jaskrawych kolorach, a policzki miały różowe rumieńce. Bałwan nosił na głowie wielki beret, przypominający malarski kapelusz. Jego płaszcz zrobiony był z kolorowych kawałków materiału, które Julka ułożyła w abstrakcyjne wzory, dodając postaci artystycznego uroku. Poznajcie profesora Śnieżyka, wykrzyknął Jakub. Jest najlepszym nauczycielem nauk śnieżnych na całym biegunie północnym. Profesor Śnieżyk zna każdy rodzaj śniegu i potrafi wyczarować z niego śnieżne kule, które zawsze trafiają do celu. Bałwan miał na sobie grube okulary, które wybrał mu wcześniej Jakub. Okulary nadawały mu poważny naukowy wygląd. Na głowie nosił futrzany kapelusz z czerwoną wstążką, a na jego piersi wisiały przypięte notatki, kartki z rysunkami śnieżynek i formułami śnieżnymi. Zamiast rąk miał patyczki w rękawiczkach, jakby właśnie prowadził śnieżne eksperymenty.
Profesor miał także piaskowe wąsy. Mama weszła na scenę, z dumą prezentując swoją bałwankę baletnicę. A oto bałwanka baletnica, powiedziała z uśmiechem. Tańczy w rytm zimowych wiatrów, które świszczą między drzewami. Jej długie ramiona obracają się niczym śnieżne skrzydła i poruszają wszystkie płatki śniegu. Bałwanka miała smukłe ciało i długie, cienkie ramiona wykonane z gałązek. Na głowie miała diadem z gałązek i śniegu, a do największej kuli mama sprytnie przyczepiła tiulową spódniczkę, którą znalazła w szafie. Delikatny, srebrny szal powiewał na wietrze, a marchewkowy nos wyglądał krucho i delikatnie. Na koniec przyszedł czas na tatę i jego pana Brzuchatka. A oto pan Brzuchatek, ogłosił tata, podnosząc ręce w teatralnym geście. Pan Brzuchatek to największy smakosz śnieżnych przysmaków w całej krainie. Uwielbia gorącą czekoladę i ciastka z płatków śniegu. Bałwan miał na sobie marynarkę z garnituru dziadka, którą ledwo dało się zapiąć na ogromnym śnieżnym brzuchu. Na głowie bałwana sterczał wielki cylinder, a wokół szyi miał przewiązany szalik w kratę. Jego wielki brzuchol był tak duży, że wyglądał, jakby mógł pomieścić wszystkie śnieżki w okolicy. Na brzuchu bałwan miał przypiętą dekorację z marchewek i kamyczków, a jego nos był zrobiony z wielkiego czerwonego guzika. Tata złapał się za swój własny brzuch, udając, że jest tak samo wielki jak brzuch bałwana, i zaczął nim komicznie trząść, co wywołało salwy śmiechu u wszystkich. Po zakończeniu występów rodzice zasiedli do narady, szepcząc i chichocząc. A teraz ogłaszamy wyniki, ogłosiła mama. I wygrywa pan Brzuchatek, dodał tata z wielkim uśmiechem. Ej, to niesprawiedliwe, zaprotestowały dzieci. No dobrze, dobrze, uśmiechnęła się mama. Prawda jest taka, że wszystkie bałwany są wspaniałe i każdy zasłużył na nagrodę. Chodźmy teraz do środka na gorącą czekoladę z bitą śmietaną i piankami. Hurra! Wszyscy krzyknęli radośnie. Popołudniem w domu przy kominku cała rodzina delektowała się gorącą czekoladą, śmiejąc się i rozmawiając o zabawnych bałwanach, które stworzyli. Na zewnątrz, pod światłem księżyca, ich bałwany stały dumnie, każdy z nich wyjątkowy i pełen charakteru. Dzieci zasypiały tego wieczoru, marząc o kolejnych zimowych przygodach. Ich serca były pełne radości, bo wiedziały, że mają siebie nawzajem i czekają ich wspólne, magiczne chwile pełne śmiechu i wyobraźni.